Dzień dobry Państwu, witam Państwa z, ze Szkoły Podstawowej numer dziewięć, gdzie odbywają się rozgrywki Starachowickiej Ligi Szóstek Piłkarskich. Za chwilę będziemy świadkiem być może kluczowego meczu dla decydujących rozstrzygnięć w tym sezonie. Między sobą spotykają się drużyny Piekarni i Orłów. Piekarnia w białych koszulkach, Orły w zielonych. Piłkarze Piekarni są w tej chwili głównymi kandydatami do, obok Chaos Frontu do tytułu mistrzowskiego. Sytuacja w tabeli, przed chwilą właśnie rozpoczął się mecz. Sytuacja w tabeli jest następująca. Prowadzi Chaos Front, który ma dwadzieścia pięć punktów i już zakończył rozgrywki w tym sezonie i tylko czeka na to, co zrobi Piekarnia. Piekarnia natomiast ma dwadzieścia dwa punkty, trzy punkty mniej i dwa mecze jeszcze do rozegrania. Ten właśnie z Orłami, który w tej chwili trwa, i za tydzień ostatni mecz sezonu z Alwaysem. Piekarni, aby zdobyć ty- tytuł mistrzowski, potrzebne jest zdobycie trzech punktów w tych dwóch meczach, więc mogą nawet jeden mecz zremisować. Drużyna Piekarni, obrońcy tytułu mistrzowskiego, występuje w następującym składzie. Na bramce Robert Sowa, natomiast dalej w polu Rafał Lipiński, Tomasz Grodzki, Hubert Krzemiński, który właśnie w tej chwili strzelał, Marcin Linek i Mariusz Jerzewski. Drużyna Orłów w bramce Dariusz Gębura, następnie Robert Myszka, Leszek Kanach, Grzegorz Miast, Arkadiusz Parfian, który w tej chwili strzelał. Piłkarze Piekarni są aktualnie obrońcami mistrzowskiego tytułu i po porażce Chaos Frontu, głównego ich rywala, przed tygodniem z czwartym L O, mają szansę obronić ten tytuł. Ale potrzeba właśnie w tych dwóch ostatnich meczach dzisiaj z Orłami i za tydzień z Alwaysem zdobyć trzy punkty. Marcin Linek, Mariusz Jerzewski. Wybija piłkę Jerzewskiemu Grzegorz Miast, piłkę na out. Marcin Linek, Robert Sowa, Jerzewski, Linek, Lipiński, przy Lipińskim Parfian, Myszka i Grodzki, Miast, Parfian i skuteczna interwencja Roberta Sowy. Robert Sowa jest rezerwowym bramkarzem Piekarni. Pierwszym jest Dominik Kustra, ale w tym meczu jest rezerwowym.
Piłkarze piekarni dali szansę drugiemu bramkarzowi tego klubu Sowie w bardzo ważnym meczu. Jerzewski zdecydował się na strzał, Kanach zablokował. Rzut z autu dla piekarni. Jerzewski. Wrzutka w pole karne wbija na byle dalej Kanach. Jeszcze akcja piekarni. Grodzki. Grodzki, Parfian i Lipiński. Tomek Grodzki wycofuje do Lipińskiego. Rafał Lipiński. Tomasz Grodzki. Krzemiński, szansa dla piekarni pierwsza. Nie zdążył Marcin Linek, wybił piłkę Dariusz Gębura. Z autu wyrzucił piłkę Rafał Lipiński, Robert Sowa. Tomek Grodzki. Piłkarze Orłów zastosowali taktykę defensywną, czekają na ataki piekarni na własnej połowie. Krzemiński. Mias. Rafał Lipiński. Grzegorz Mias. Leszek Kanach. Teraz pozycyjny atak Orłów, ale już na chwilę przerwany ponownie. I teraz znowu szansa dla piekarni miał Krzemiński, ale wybił mu piłkę ponownie Gębura. I przed chwilą strzelał yy, Rafał Lipiński, ale obok słupka. Piąta minuta meczu. Piekarnia Orły. Być może decydującego o tytule mistrzowskim tego sezonu Starachowickiej Ligi Szóstek. Cały czas wynik bezbramkowy. Gdyby dzisiaj Piekarnia przegrała, już dzisiaj wyjaśniłoby się, że nowym mistrzem Ligi Szóstek zostały, został, została drużyna Chaos Frontu. Natomiast jeżeli dzisiaj Piekarnia wygra albo zremisuje, ona najprawdopodobniej w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach będzie ty- miała tytuł mistrzowski po raz trzeci z rzędu. Kanach. W pole karne, szansa teraz Miast zablokował strzał zawodnika ze swojej drużyny. Pierwsza groźna akcja Orłów. Grzegorz Miast obok słupka. Mariusz Jerzewski, Lipiński. Tomek Grodzki po lewej stronie, do niego podanie. Pole karne, wybija piłkę na rzut rożny Grzegorz Myszka. Kanach, Miast, Parfian. I teraz szansa dla Orłów. Arkadiusz Parfian obok słupka.
Cały czas mamy wynik bezbramkowy, a jest to już siódma minuta gry. Marcin Linek, Krzemiński, Grodzki, Kanach na posterunku i teraz kontra Orłów. Grzegorz Miaz, Leszek Kanach, ponownie Miaz. I zabiera piłkę bez problemów Miazowi Jerzewski. Tomek Grodzki, Jerzewski. Tracą piłkę Orły na własnej połowie. Tomek Grodzki wpada w pole karne. Wybija piłkę Gębura. Piłkarze Orłów osłabieni są brakiem Grzegorza Stefanika, który tydzień temu doznał bardzo poważnej kontuzji i być może w ogóle już nie będzie mógł grać w piłkę nożną. Od bramki rozpoczyna Grzegorz, yy, przepraszam, Robert Sowa. Zmiana w międzyczasie w drużynie Piekarni. W miejsce Mariusza Jerzewskiego Dominik Kustra, tym razem w polu. Marcin Linek. I teraz szansa dla Piekarni Grodzki. Bardzo ładnie broni Dariusz Gębura. Ostatni obrońca Orłów Myszka. Kanach. Parfian. Marcin Linek, ostatni obrońca Piekarni. Kustra. Dominik Kustra. Leszek Borek. I strzał Leszka Borka, który przed chwilą pojawił się na boisku, niecelny. Od bramki rozpoczyna Marcin Linek. Sowa. Lipiński. Rafał Lipiński. Kustra. I Myszka wyjaśnia sytuację. Z rzutu autowego wyrzuca Dominik Kustra. Tomek Grodzki, Kustra. I kontra Orłów. Borek. Leszek Borek. Strzał Borka. Broni Sowa. Grodzki. Krzemiński. Kanach mu zabiera piłkę. Leszek Kanach i Lipiński. Marcin Linek. I teraz mają szansę piekarze, ale trzeba szybciej tą piłkę rozegrać. Krzemiński niedokładnie. Borek. Lipiński. Tomek Grodzki jest nieobstawiony, do niego podanie. Grodzki zdecydował się na strzał, Myszka zablokował. Kanach. Borek.
Kustra, Myszka i Grodzki w walce powietrznej. Leszek Borek. Centra na pole karne wybija Kustra, Tomek Grodzki. Przy nim Parfian. Krzemiński. Hubert Krzemiński. Dominik Kustra. Ponownie Hubert Krzemiński. I zabiera mu piłkę Robert Myszka, kontra Orłów. Myszka, Parfian i trzech graczy piekarni. Wybija Grodzki na aut. trzynaście minut do zakończenia pierwszej połowy meczu pomiędzy Piekarnią i Orłami. Cały czas wynik bezbramkowy. Gra toczy się przy przewadze drużyny Piekarni, ale cały czas obrona Orłów jest niepokonana. Rzut rożny dla Orłów Miast. Kanach. Wycofanie do Gębury. Gębura ponownie do Leszka Kana- Kanacha. Przy Kanachu Krzemiński i Lipiński. Teraz Myszka. Strzał Myszki ponad poprzeczką. dziesięć minut do zakończenia pierwszej połowy. Cały czas wynik bezbramkowy zero zero. Rzut z autu wykonuje Grzegorz Miast. Parfian. Parfian i Rafał Lipiński. Kanach. Myszka, para obrońców. Jedna z lepszych par obrońców w lidze szóstek. Gębura. Myszka. Kanach. Miast. I Mariusz Jerzewski wybija piłkę. Ponownie od bramki rozpoczyna Gębura i, i Kanach. Jerzewski. Dominik Kustra. Tomek Grodzki. Borek. Borek i Grodzki. Poradził sobie Leszek Borek z Grodzkim. I rzut z autu dla Orłów. Rzut rożny dla drużyny Orłów. Yy, nie, aut wykonuje Grzegorz Miast. Daleko wrzutka do Myszki. Lipiński. Teraz szansa dla Piekarni. Hubert Krzemiński opanował tą piłkę. Hubert Krzemiński. Grodzki. Lipiński. I strzał Rafała Lipińskiego obok słupka.
Trzy minuty do zakończenia pierwszej połowy meczu pomiędzy Piekarnią a Orłami. Cały czas wynik bezbramkowy zero do zera. W międzyczasie yy, nastąpiła zmiana piłki po strzale Rafała Lipińskiego. Yy, pękła poprzednia piłka. Zobaczymy, czy ta nowa będzie szczęśliwsza dla drużyny Piekarni, która walczy o tytuł mistrzowski. Rafał Lipiński. Robert Sowa. Kustra. Parfian. Myszka i Dariusz Gębura. I teraz było groźnie na polu karnym Piekarni. Na rzut rożny wybił piłkę Mariusz Jerzewski. Rzut rożny Loru wykonywać będzie Grzegorz Mias. Centra, teraz strzał głową Parfiana obroniony przez Sowę. Kustra. Grodzki i Parfian. Grodzki przerzucił piłkę, ale nie dotarła do Jerzewskiego. I ponownie piłka w rękach Sowy. Hubert Krzemiński. I poradził sobie z Krzemińskim Myszka. Mias. Dariusz Gębura. Piłkarze Orłów zwalniają grę. Próbują wybić z uderzenia piekarzy, którzy cały czas atakują. Rzut z autu dla piekarni wykonać będzie Mariusz Jerzewski. Końcowe sekundy pierwszej połowy meczu. Cały czas wynik bezbramkowy. Rafał Lipiński. Lipiński i Mias. Mariusz Jerzewski. Teraz szansa dla piekarni. Kustra i wybija piłkę na rzut rożny jeden z piłkarzy Orłów. Chyba już ostatni, ostatnia szansa piekarni w tej części gry. Dominik Kustra.
Jerzewski skiksował. Rafał Lipiński. Grodzki. Kustra. Teraz zamknęli piekarze Orłów na ich połowie, no ale to podanie było niedobre. I w tym momencie zakończyła się pierwsza połowa meczu pomiędzy Piekarnią a Orłami. Po pierwszych trzydziestu minutach gry wynik bezbramkowy. I przed chwilą właśnie rozpoczęła się druga połowa meczu pomiędzy Piekarnią i Orłami. Jak już Państwu mówiłem, po pierwszej połowie wynik jest bezbramkowy. Drużyna Piekarni walczy o tytuł mistrzowski. Orły są w tej chwili na szóstym miejscu w tabeli. A więc jest to solidny zespół, yy, mogący wygrać z każdym. Rzut rożny dla Piekarni wykonuje Marcin Linek. Po ziemi strzelał Grodzki, ale został zablokowany i od bramki rozpoczyna Dariusz Gębura. Tak jak powiedziałem, Piekarnia, aby zostać mistrzem ligi, musi w tych dwóch ostatnich meczach dzisiaj z Orłami i za tydzień z Alwaysem zdobyć przynajmniej trzy punkty, aby prześcignąć Chaos Front. Parfian i Grodzki. Rzut z autu dla Orłów. Jerzewski, Lipiński. Lipiński. Tomek Grodzki. Kustra niedokładnie. Jeszcze Dominik Kustra po błędzie piłkarzy Orłów. Tomek Grodzki. I będzie rzut z autu dla Piekarni. Wrzuca piłkę Tomek Grodzki. Marcin Linek. Grodzki atakujący go Miast. Tomek Grodzki. Centra, ale niedokładna. Mariusz Jerzewski, Rafał Lipiński. Przewaga Piekarni coraz większa, teraz szansa, ale podanie Linka to ostatnie było niedokładne. Dariusz Gębura. Grzegorz Miast. Podanie do Kanacha. Kanach do Parfiana, ale niedokładnie. Przed chwilą ogromną szansę na strzelenie bramki dla Orłów miał Grzegorz Myszka, ale nie wykorzystał i w ostatniej chwili wybił piłkę na rzut rożny Dominik Kustra. Za chwilę rzut rożny wykonać będzie Grzegorz Miast.
Około trzech i pół minuty druga połowa już trwa. Miaz daleko wycofuje do bramkarza. Dariusz Gębura, ponownie Miaz. Parfian na rzut z autu. Dominik Kustra do Roberta Sowy. I rzut z autu dla piekarni. Kustra, Lipiński, Kustra. Wbijają piłki, wszystkie piłki lecące w polu karnym gracze Orłów. Dariusz Gębura. Myszka. Miaz. Niedokładnie. Teraz kontra piekarni. Dominik Kustra, Grodzki. Nie udało się już Grodzkiemu zacentrować. I od bramki rozpoczyna Gębura. Miaz. Kanach. Gębura. Grzegorz Miaz. Tomek Grodzki wywalcza piłkę. Rafał Lipiński ma teraz szansę. Marcin Linek był sam na polu karnym, nie, nie udało się Mar- Rafałowi Lipińskiemu zacentrować. Rzut z autu dla piekarni. Grodzki. Lipiński. Rafał Lipiński. I kontra Orłów. Parfian. Arkadiusz Parfian. Cały czas przy piłce i wybija dopiero piłkę teraz na aut Mariusz Jerzewski. Pięć minut drugiej połowy gry, cały czas wynik bezbramkowy. I około dwunastu minut do zakończenia meczu pomiędzy Piekarnią i Orłami. Cały czas wynik bezbramkowy. Piłkarze piekarni cały czas atakują, ale gracze Orłów skutecznie, bardzo skutecznie się bronią. Ten wynik remisowy, gdyby się utrzymał do końca, nie pozbawia do końca szans piłkarzy piekarni na tytuł mistrzowski, ale wyczerpaliby już limit punktów, które mogą stracić. Ostatni mecz z Alwaysem już musi, musieliby wygrać, żeby zdobyć mistrzostwo. Dariusz Gębura, Miaz. Teraz Linek traci piłkę. Niedokładne podanie do Grzegorza Miaza z autu piłkarze piekarni.
Jerzewski do Sowy. Ponownie Jerzewski. Kanach przechwytuje piłkę. Kustra się znalazł i Parfian wybija piłkę na rzut z autu. Około jedenastu minut do zakończenia meczu. Cały czas wynik zero do zera. Parfian i Lipiński. Parfian traci piłkę. Lipiński. Będziemy mieli aut dla Orłów. Do zakończenia meczu pomiędzy Piekarnią i Orłami yy, pozostało około pięciu minut. W międzyczasie mieliśmy kilka dramatycznych wydarzeń. siedem minut przed końcem prowadzenie dla Piekarni po podaniu z rzutu rożnego Rafała Lipińskiego strzelił Mariusz Jerzewski, a przed yy, minutą wyrównał yy, sześć minut przed końcem yy, po kontrze zespołów, zespołu Orłów yy, Robert Myszka. Na pięć minut przed końcem wynik w takim razie jest remisowy cały czas jeden do jednego. Rafał Lipiński, ostatnie pięć minut gry. Ten wynik, tak jak już powiedziałem, nie pozwala szans Piekarni na tytuł, prolonguje je tylko na przyszły tydzień, gdzie w ostatnim meczu z Alwaysem, gdyby taki wynik się utrzymał, będą musieli wygrać, żeby zdobyć mistrzostwo. Lipiński, Grodzki. Teraz yy, Robert Myszka faulował. Rzut wolny dla Piekarni wykonuje Rafał Lipiński. Marcin Linek. Końców, końcowe minuty gry. Drużyny chyba boją się już, żeby w ostatnich minutach nie stracić bramki. Rafał, y, Marcin Linek, Rafał Lipiński. I teraz niedokładne podanie Lipińskiego, szansa. Linek w ostatniej chwili ratuje. Marcin Linek. Robert Sowa. Nie miał szans Robert Sowa przy obronie tego strzału Myszki. Tak samo jak jego vis-a-vis Gębura, kiedy strzelał Mariusz Jerzewski, zdobywając prowadzenie dla Piekarni. Krótko się cieszyli gracze Piekarni, prowadzeniem teraz Kustra strzelił tuż obok słupka. Teraz ładne podanie do Miaza Gębury. Strzał Miaza, rzut rożny dla Orłów.
Około trzech i pół minuty do zakończenia meczu. Cały czas wynik remisowy jeden jeden. Rzut rożny wykonuje Grzegorz Mias. To zagranie najlepiej świadczy o tym, że Orły już chcą ten wynik utrzymać. Teraz Mias ponownie. Leszek Borek. Rzut z autu będzie dla Orłów. Wyrzucać z autu będzie Robert Myszka. Gębura. Dominik Kustra wybija piłkę na aut. Około trzech minut do końca meczu. I ponownie Robert Myszka powoli zmierza w kierunku piłki. Teraz wyrzuca z autu. Parfian. Szansa dla Orłów. Leszek Borek. Jedna z ostatnich szans piekarni na wygranie tego meczu. Marcin Linek. Hubert Krzemiński. Krzemiński, szansa. Ale podanie Dominika Kustry było fatalne. Rzut z autu dla Orłów. Robert Myszka. Gębura. Parfian. I przy nim Linek. Poradził sobie z Linkiem Parfian. Grodzki wybija piłkę na aut. Miast do tyłu do bramkarza. Ponownie Miast i ponownie Gębura. Piekarze już nawet nie próbują podbiegać, przerwać tych akcji. Dopiero teraz Rafał Lipiński. Rafał Lipiński. Kustra. Ponownie Lipiński. Około półtorej minuty do końca meczu. Rafał Lipiński. Marcin Linek. Trochę mi to przypomina mecze na Mistrzostwach Świata we Włoszech w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku. Byle dotrwać do końca z takim wynikiem. Marcin Linek, Sowa. Rafał Lipiński. No ale trudno strzelić tak grając bramkę. Marcin Linek. Rafał Lipiński ponownie. I zapewne będzie znowu podanie do Linka.
To już chyba nic się nie wydarzy. Piekarze też są chyba już zadowoleni z tego wyniku. Rafał Lipiński. Ostatnie sekundy meczu. Szkoda, że w takim stylu kończą piłkarze piekarni ten mecz. No ale ten remis ich zadowala. Za tydzień wystarczy wygrać z jedną ze słabszych drużyn ligi, Alwaysem, i wtedy tytuł jest zapewniony. Jeszcze chyba ostatnia szansa, wrzutka Krzemińskiego, Grodzki. Ruszyli się wreszcie piekarze. I w tym momencie kończy się ten mecz. Piekarnia remisuje z Orłami jeden do jednego po bramkach Mariusza Jerzewskiego i Roberta Myszki i zachowuje szansę na tytuł. W ostatnim meczu z Alwaysem piłkarze piekarni muszą wygrać i zdobędą tytuł mistrzowski. Mecz dla Państwa komentował Piotr Zawal.